Widzowie, patrzcie, co się stało.
No właśnie.
Choinka nam się przewróciła. I zniszczyła tam jakaś dziura jest.
Ale to wujka, nie.
O, tam jest dziura. Kopalnia jakaś z Minecrafta. Widzowie.
A jeszcze tam tata chodzi.
Patrz, patrz! Tam o.
Ale tamto drzewo też się rusza. Te może też na nas.
Ej, no patrzcie, widzicie? To drzewo się re- też rusza.
Ej, i to jakie? Ja nie mogę.
Tato!
Ej, ja...
To spadło jeszcze na te wiśnie tego e, w- wujka chyba.
Odsuń się.
Patrzcie. Co jest? Jeszcze to była na- nasza największa choinka.
Ola na szczęście zapowiedziała.
Jakby to spadło na nasz dom. Dobrze, że wujek ma oddalony. O, tam jest jego dom.
No. A co z Cezarem? Gdzie on jest?
Oby Cezar się nie zgniótł.
Co ty gadasz? Nie.
O, Cezar nie! Jest Cezar.
Jest.
Jest, uff.
Bo bez niego bym była tak.
I patrzcie, patrzcie jak nasz piesiu się martwi. Sabinka! Sabinka! Chodź, Sabinka!
Kurwa mać, co się dzieje?
Chodź, chodź, Sabinka. Boisz się?
Sabinka, spokój. Spokój.
Dobra, papa, widzowie. Nara.